Jesteśmy pielgrzymami nadziei. Nie tak dawno w niedzielę Świętej Rodziny tak bardzo wyraźnie przypomniał nam o tym papież Franciszek, otwierając święte drzwi Porta Santa. Przypomniał nam, bo to nie jest tak, że tymi pielgrzymami nadziei jesteśmy dopiero od minionej niedzieli, tydzień temu. Jesteśmy nimi, jak zresztą przypomina nam znowu dzisiaj Ewangelia, ogarnięci tą światłością, która przychodzi do nas, która jest nam podarowana, gdy przychodzimy na świat. W taki szczególny sposób przez sakrament Chrztu Świętego, kiedy stajemy się podobni do Chrystusa, kiedy stajemy się królami, kapłanami, prorokami. Mamy być tymi, którzy zarządzają tym, co Bóg daje nam w ręce. Mamy tym zarządzać z nadzieją, że nam się uda. Uda się być świętymi. Chcemy również wejść w to współuczestnictwo w kapłaństwie Chrystusa, składać ofiarę. Chcemy rzeczywiście ofiarować Panu swoje całe życie, tak jak On nam je dał. Chcemy być codziennie Jego prorokami, właśnie prorokami nadziei. Nie jakichś planów, zamierzeń, nie jakichś pomysłów naszych na życie, ale właśnie nadziei, tej nadziei, która rodzi się z Ducha Świętego, która jest jakby pomnożeniem tej światłości chrzcielnej. Dzisiaj lektura Słowa Bożego przynosi nam rozważanie o samym Bogu. Najpierw ukrytym pod tym słowem mądrość w Starym Testamencie, następnie w Nowym Testamencie pod tym słowem Logos, Słowo. Bóg zechciał zamieszkać pośród nas. Dosłownie, gdybyśmy wzięli do ręki tekst Ewangelii według świętego Jana w oryginale, w języku greckim i przetłumaczyli to tak, jak to powinno być przetłumaczone dosłownie, to słowo owo postawiło namiot tak bardzo mocno, rzeczywiście, wyraźnie, konkretnie zamieszkało pośród nas. To nie jest jakieś duchowe, efemeryczne, złudne, jak wiatr przemknie i gdzieś poleci dalej. Postawił namiot i został z nami. Jeśli chcemy rzeczywiście uczyć się nadziei, chcemy nieustannie na nowo czuć się zaproszeni do wejścia na tę drogę rozważania o swojej nadziei, abyśmy mogli jako prorocy zaproponować tę drogę innym, to musimy być świadomi, że oto Słowo jest z nami, że ta mądrość, Bóg sam jest z nami. Nie będziemy zwiastunami dobrej nowiny, nie będziemy zwiastunami Nowonarodzonego, nie będziemy zwiastunami Ewangelii Nowonarodzonego, Ewangelii nadziei, jeśli sami nie uwierzymy w to, że On jest pośród nas. Święty Paweł Apostoł w innym miejscu mówi, On jest bliżej niż cokolwiek możemy sobie wyobrazić. Przenika nas na wskroś. On jest z nami. Bóg udzielił nam siebie. Obyśmy chcieli rzeczywiście najpierw uwierzyć, pomnożyć tę wiarę, tak jak tylko potrafimy przez kontakt z Bogiem na różne sposoby. Najpierw przez Słowo Boże, następnie przez sakrament, ale poprzez również i to nasze codzienne oddawanie się Jemu i rozważanie naszego życia w tym kontekście, w relacji do samego Boga, abyśmy też otwierali siebie na słuchanie tych innych proroków, których Pan Bóg postawił koło nas. Abyśmy razem jako rodzina pielgrzymów nadziei rzeczywiście umacniali się na tej drodze. Amen.